Witajcie, przychodzę do Was z świetną informacją. Od jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku Final Fantasy czternaście staje się praktycznie w pięćdziesięciu procentach grą free to play. Już tłumaczę, dlaczego mówię, że w pięćdziesięciu procentach. Otóż dotychczasowy trial, który miał kapa do trzydziestego piątego levela, zostaje zwiększony do levela sześćdziesiątego, więc spokojnie będziecie mogli grać aż do levela sześćdziesiątego. Warto nadmienić, że obecny max z najnowszym dodatkiem to jest osiemdziesiąt, więc dlaczego mówię pięćdziesiąt procent? Ponieważ dla ułatwienia załóżmy, że mamy podstawkę, pierwszy dodatek Heavensward, drugi dodatek Stormblood i trzeci, y, trzeci dodatek, który się nazywa Shadowbringers. I w tym momencie załóżmy, że Final składa się z czterech części, czysto teoretycznie, więc mamy dostęp do tych dwóch pierwszych, dlatego pięćdziesiąt procent, chociaż levelowo to na pewno wyjdzie więcej procent i więcej kontentu niż te pięćdziesiąt, ale dla uproszczenia załóżmy pięćdziesiąt, żeby się nie pogubić. A więc może na samym początku wspomnijmy, co dostaniemy więcej niż dotychczas. Otóż dostaniemy, jak wcześniej wspomniałem, level sześćdziesiąty, więc możemy wylewelować sobie naszą każdą klasę na jednej postaci do levelu sześćdziesiątego. Co daje nam level sześćdziesiąty? Otóż daje nam to, że mamy też dostęp nie tylko do podstawki, ale także do pierwszego dodatku, czyli Heavenswarda i aż do jego zakończenia. Mamy też dostęp do nowej rasy zwanej Aurą. Niestety mamy dalej zamknięte rasy takie jak Viera i Hrothgar, gdyż to one są ekskluzywami dla Shadowbringersów, ale jedna dodatkowa rasa to już jest coś. Oprócz tego, to co mieliśmy na dotychczasowym trialu, klasy oczywiście wszystkie zostają, plus dodatkowo dochodzi nam Dark Knight, Astro i Maszynista. Co warto wspomnieć na samym początku, nie będziecie mogli oczywiście zagrać z tymi klasami e, od razu na wejście do gry, ponieważ klasy te, jak Dark Knight, Astro i Maszynista, wymagają, aby dostać się do Ishgardu. Dopiero w Ishgardzie możemy odblokować te questy. Aby dostać się do Ishgardu, musimy skończyć fabułę podstawki, czyli mieć pięćdziesiąt plus level i wtedy dostaniemy quest właśnie na dostanie się do Ishgardu i od tego momentu możemy stać się Dark Knightem, Astro lub też Maszynistą. Zablokowane dalej klasy to są Samurai i Red Mage, Dan Dancer i Gunbreaker, ponieważ oczywiście to są klasy z Stormbloodu i Shadowbringersów, więc do nich dostępu nie będziemy mieli. Dobrze, a teraz się zastanawiacie, ok, wiem, że mam cap większy, wiem, że mam nową rasę, wiem, że mam klasę, a teraz porozmawiajmy może o dungeonach. Otóż lista dungeonów zwiększy wam się do około pięćdziesięciu, będziecie mieli pięćdziesiąt dungeonów, więc mam nadzieję, że będziecie mogli sobie wyrobić niezłą opinię na temat tego, czy dana klasa wam się podoba, czy w ogóle gra wam się ponieważ po, podoba, ponieważ dostęp, nie oszukujmy się, poprzedni trial do trzydziestego piątego levela no zanudza nas ilością e, skilli na daną klasę, ponieważ tych skilli naprawdę było mało, a do sześćdziesiątki tych skilli już naprawdę dochodzi sporo i można sobie grać jak na fortepianie. I nie przesadzam, tutaj uwierzcie, dostaniecie tyle off global cooldownów, że nie będziecie już zasypiali przy zabijaniu mobów.
Oprócz dungeonów dostaniemy czterdzieści jeden triali. Jeżeli nie wiecie, co są triale, są to walki takie z pojedynczymi bossami na konkretnej arenie. I w tym momencie właśnie będziecie mogli przetestować swoje klasy, swoje nowe rotacje. Są to walki, jak, to, jak ja to nazywam, takie wprowadzające do rajdów. One są trudniejsze niż dungeonowe bossy, ale nie są też one tak trudne jak bossy rajdowe. A skoro o rajdach już wspomnieliśmy, dostaniemy dostęp do sześciu dwudziestoczteroosobowych rajdów. Te są, te rajdy dwudziestoczteroosobowe są brane jako bardziej casual mode, jednak bardzo fajne story z tych pierwszych dwóch tierów rajdowych, które tutaj będziecie mieli dostęp, tych dwudziestoczteroosobowych. Warto sobie obejrzeć, spotkacie między innymi, uwaga, spoiler, ktoś nie chce, nie zamknie pięć sekund uszy, Diabolosa. No, to by było na tyle, a teraz wisienka na torcie dla tych, którzy chcieli spróbować rajdów Final Fantasy czternaście, ale nie byli pewni, czy te rajdy się im spodobają i nie chcieli wydawać kasy w błoto. Otóż dostaniecie możliwość wzięcia udziału w trzynastu rajdach coilowych, czyli z podstawki, oraz trzynastu rajdów z Heavenswarda Aleksandrowych. No ale teraz powiecie, ha, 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 no dobra, tylko że teraz wejdą postacie, które mi pomogą z overgearem i te rajdy już nie będą takie same. Otóż Final ma coś takiego, że możecie się synkować. Synkowanie jest takie, że dobiera wam, zmniejsza wasz item level. Załóżmy, że macie item level pięćset, a raid coilowy wymagał item levela, czy też dany tier wymagał item levela dwieście. To automatycznie możecie zaznaczyć tą opcję i wasz gear zostanie zsynkowany z pięćset na dwieście i zachowuje się tak, jakbyście mieli ten dwusetny item level, czyli tak jakbyście poznawali tą walkę od podstaw. Jest jeszcze jedna opcja, jeżeli bardziej chcecie hardkorowo podejść do rajdów i naprawdę spróbować, jak to było za czasów wanilii, jest taka opcja jak minimum item level na dany tier, czyli załóżmy opcja po podobna do poprzedniej, tylko z tą różnicą, że jak dany raid tier danego rajdu wymagał item levelu dwieście, a minimalne wejście, aby wejść na ten item, na ten raid wymagał item levelu sto pięćdziesiąt, no to zostaniecie synkowani nie na dwieście, a na sto pięćdziesiąt i wtedy będziecie mieli taką naprawdę hardkorowy poziom tego rajdu, więc jeżeli macie przyjaciół, możecie sobie spróbować właśnie nowych przyjaciół, którzy też zastanawiają się nad graniem Finala, a nie chcieli wydawać pieniędzy w błoto. Wejdźcie sobie na te rajdy, skapujcie się item levelowo lub skapujcie się synkowo, dzięki czemu będziecie mogli właśnie spróbować tych rajdów, jak, jakie one są. Naprawdę jeden, jedna jest wada, jedna, jedna rzecz, którą musicie wiedzieć. Potrzebujecie jednej osoby, która nie ma triala. Przynajmniej jedna osoba, jakikolwiek znajomy, który gra w Final Fantasy czternaście, będzie musiał wam założyć takie party, jeżeli będziecie chcieli właśnie zsynkować sobie te e, rajdy.
Na samym końcu warto wspomnieć jeszcze, że wszystkie limity poprzedniego oczywiście triala razem z tym zwiększonym level capem zostają, więc nie możecie przekroczyć levela sześćdziesiątego w tym przypadku, kiedyś to był trzydziesty piąty, teraz sześćdziesiąty. Nie możecie do nikogo pisać na telu, na shoucie czy na yellu. Możecie tylko używać whisperów. Nie możecie używać marketu, nie możecie dołączać do guild, e, Free Company, czyli takiej gildii w Final Fantasy czternaście. Możecie jednak dołączyć do Linkshella, czyli to jest taka po prostu grupka zajmująca się na przykład rajdowaniem, grupka zajmująca się huntem i ta grupka ma wspólny, oddzielny czat do czatowania między sobą. Nie możecie też składać właśnie party, dlatego w Duty Finderze, dlatego potrzebujecie, aby spróbować, że tak powiem, rajdów na tych minimalnych item levelach jednej osoby, która przynajmniej w party, która ma pełną wersję gry i opłaca obecnie abonament, aby ona ustawiła wam to party i wtedy do tego party będziecie mogli sobie dołączyć. I to by było tyle co do ograniczeń. Większych ograniczeń, takich ważniejszych chyba już na trialu nie ma. Także mam nadzieję do zobaczenia in-game. Może kogoś przekona ten trial do sześćdziesiątego levela. Zobaczy, że ten gameplay jednak już nie jest tak powolny, te skille i off global cooldowny robią robotę i się gra praktycznie jak na fortepianie. Także do zobaczenia, cześć, mam nadzieję in-game.